Hejka. Wieczorna niedzielna pogadanka. Weekend był jednak stosunkowo spokojny w sensie y, moich nagrań. Mm, obiecywałem, że będę produktywny i nie byłem. Ja już kilka razy powtarzałem, że ja powinienem przestać obiecywać. <laughs> Bo się potem wszystko zmienia. Nie, weekend miałem naprawdę chillaxing. Chill, bardzo lubię to słowo, chillaxing. To jest miks słowa chilling and relaxing. To jest chillaxing. Bardzo lubię chillaxing. No i było chillaxing, chillaxing bardzo. Więcej niż bardzo nawet bym powiedział. Na wczorajszym gotowaniu się skończyło, a, co wrzuciłem film w nocy, a potem no poszedłem, e, poszedłem. No i tyle mnie widzieli. Potem wróciłem, też mnie tyle widzieli, bo spałem potem długo. Generalnie się relaksowałem, potem wstałem, poszedłem z piesem, wróciłem, zjadłem śniadanie, poszedłem znowu spać. Taki leń jestem, słuchajcie. No, potem mnie dopadły informacje złe na temat, e, na temat e, wydarzeń, które miały miejsce na Wybrzeżu Kości Słoniowej dzisiaj i w e, stolicy Turcji, Ankarze. Się panowie e, uaktywnili. Ja nie wiem, czy to jest ta sama organizacja, czy to były skoordynowane zamachy, w sensie, że w, tym, w tych dwóch miejscach to, to się odbywało jakoś za porozumieniem, czy nie, ale no, będzie eskalować niestety, nie oszukujmy się. Naprawdę nie oszukujmy się. Bo no to, co się teraz dzieje w polityce, to, to, to generalnie będzie, no będzie eskalować, no. Ta tu, chociaż powiem wam tak, że mam takie przeczucie i mam takie wrażenie, że ten, te zamachy w tym kurorcie tam w, na Wybrzeżu Kości Słoniowej to były bardziej pod, pod, pod egidą tych lokalnych organizacji terrorystycznych tam w Afryce Zachodniej. Natomiast e, tą Turcję to ja bym podciągnął bardziej pod działania Rosji. Ja bym się wcale nie zdziwił, jakby za tymi zamachami stały właśnie ugrupowania powiązane z tą, z tą e, linią syryjską, z tą linią, ale teraz tą linią syryjsko-rosyjską, czyli to, co Rosja tam próbuje, roz... no bo Rosja generalnie próbuje tam cały czas swoje strefy wpływu wprowadzać. Ja nie mam nic przeciwko Rosji, ja Rosji bardzo, ja Rosję bardzo lubię. Rosja zresztą słusznie stawia się Unii Europejskiej. E, tylko że... No właśnie. Za Unią Europejską, która jest tak naprawdę wielkim shitem, ale za Unią Europejską, czyli tym shitem, stoją ogromne pieniądze finansjery żydowskiej. E, I w tym wszystkim chodzi o to, żeby rozpierdolić ten kontynent na, na, na drobne elementy. I cokolwiek by Rosja nie zrobiła, to... To za, za wiele, na, że tak powiem, na kursie tego nie... Za wiele w kursu tego nie zmieni, o. Tego kursu raz obranego już teraz przez Europę. A Europa obrała właśnie taki kurs, który, no oczywiście nie z własnej winy, nie z własnej woli, ale obrany został kurs, który, no, no mówi jasno, jedziemy się rozpierdolić o najbliższą skałę.
Smutne. Takie mam refleksje poweekendowe. Ja was przepraszam, naprawdę. Niedziela powinna, niedzielny wieczór, zwłaszcza teraz poniedziałkowy poranek, bo to pewnie wielu z was będzie mnie dopiero rano oglądać. E, powinien być bardziej przyjemny, więc ja życzę wam wszystkim udanego tygodnia, fantastycznego poniedziałku e, i tego przede wszystkim, żebyście nie myśleli za dużo, bo myślenie szkodzi, się ostatnio okazuje. Takie myślenie o myśleniu, bo myślenie konstruktywne absolutnie nie szkodzi, tylko pomaga. Dzisiaj, e, czyli w niedzielę, e, miałem przezajebistą okazję e, poznać się bliżej z kilkoma osobami, które dotąd oglądały mnie na, na YouTubie i komentowały czasami moje filmy, a czasami nie. I tak się jakoś zgadaliśmy i, i, i tam tę trójkę zaprosiłem do siebie, do znajomych na Facebooku, zaczęliśmy rozmawiać i jestem pod szalonym wrażeniem inteligencji moich widzów, naprawdę. I to jest chyba, wiecie co? To jest chyba największa nagroda, jaką mogłem dostać, inteligentnych widzów. To znaczy, że to, co robię, jest przeznaczone dla nich, skoro to oglądają, skoro to lubią i skoro dyskutują o tym. Naprawdę wielki szacun, uwielbiam was. Mam naprawdę zajebistych widzów. Nie tylko tą trójkę, całą resztę też. Nie no, oczywiście zdarzają się tam idioci, którzy coś wpisują, jakieś głupoty, albo ludzie, którzy najzwyczajniej w świecie nie rozumieją tego, co, co oglądają, w sensie tego, co mówię. No ale, no, no, no ale kurczę, no nie wszyscy są tacy fantastyczni, nie? Jak wy, moi widzowie. A ja wam teraz wazeliną pojechałem. U, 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 dostanę więcej lajków. U, u. Nie, ale tak poważnie, naprawdę. Ja jestem zachwycony poziomem intelektualnym moich widzów. Wszystkich. Tych, z którymi rozmawiałem. Wszystkich. No. Ale to dobrze. To dobrze, bo mnie to też inspiruje z kolei do tego i przede wszystkim, słuchajcie, gdybym miał widzów idiotów, to bym sobie robił filmiki takie jak e, robią niektórzy youtuberzy. E, zdarzają się tacy, nie będę wymieniał z imienia i nazwiska i nie jest to nikt z mojego kręgu youtuberów, którzy się specjalnie nie muszą wysilać, wystarczy, że tam krzykną trzy cztery jakieś tam chodliwe hasła i już cały tłum kurwa świnek morskich i, i, i lemingów leci za nimi. A ja nie mam lemingów. Ator, mój, mój ulubiony kolega youtuber, a Ator też nie ma lemingów, też ma inteligentnych widzów i, i wiecie co? I to jest o tyle fajne, że, że tacy widzowie jak wy są przede wszystkim inspiracją i przede wszystkim są bardzo silnym motywatorem. Ja doskonale wiem jedną rzecz. Do każdego filmu, który robię, o czymkolwiek bym nie mówił, ja mam świadomość w głowie wbitą, ja muszę się do tego dobrze przygotować, bo mi, moi widzowie są zbyt inteligentni, żeby im wciskać kity. Albo opowiadać pierdoły. Ja się zresztą o tym doskonale przekonałem, robiąc wcześniejsze różne filmy. Dużo na religii popłynąłem, tak? Bo się nieodpowiednio do końca, nie do końca się przygotowałem w niektórych tematach. Zaraz mi to kurwa wyżygaliście, zaraz. Zostałem złapany na tym, na tym, na tym, na tym. No i właśnie o to chodzi. Bo to mnie też motywuje do tego, żeby się więcej uczyć i starać, żeby nie olewać y, moich widzów. Nie, nigdy was nie olewałem, ale... I wiecie co właśnie a propos?
Widzów. Smutna wiadomość dzisiaj, naprawdę. Anka, Anka zawiesiła kanał. Anka, ta, ta moja ulubiona Anka. Anka od Świat Zabaw Filipa. Zawiesili kanał, informacja jest u nich na, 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 na e, kanale. Tiśka. Mój piesio, no on chce iść na spacerek, to zaraz idziemy w ogóle, bo już na tyle jest późno, że trzeba iść. Anka, e, no właśnie, zawiesiła kanał. No. Mają powody oczywiście do tego, e, ale ja ich oczywiście nie zdradzę. E, są powody poważne do tego, żeby to zrobić. Zrobili tą decyzję z dużym takim, myślę, ciężkim sercem. Szkoda bardzo, dlatego że też Ania byłaś jedną z wielu moich inspiracji, znaczy byłaś, nadal jesteś inspiracji, bo mamy prywatny kontakt na Facebooku, ale, ale same filmy, ten filmy na przykład Anki, bo ja wiedziałem zawsze, że ona gdzieś tak w okolicach mojej dziewiętnastej, brytyjskiej dziewiętnastej wrzucała filmy codziennie. Mój przyjazd do domu łączył się z tym, że ja przede wszystkim najpierw robiłem sobie herbatę, siadałem i nie, wszystko w ogóle moja mama coś tam chciała gadać, nie, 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 teraz jest daily vlog od Anki. piętnaście, dwadzieścia do trzydziestu minut, potem jest ten twój. No a teraz co? Któż wypełnił tę pustkę w moim życiu? Nie, ja to wszystko rozumiem, Ania. Ach, no, ale wrócisz do nas szybko, myślę, bo to YouTube jest jednego pewnego rodzaju uzależnieniem, tak mi się wydaje. Ja sam czuję po sobie, tak jak wam mówiłem wcześniej, ja dzień bez nagrania to jest dzień stracony. Cieszę się strasznie na, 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 na te wszystkie reakcje, które mam po ostatnich filmach, które wrzuciłem. Ehm, na przykład tę sobotnią, sobotnią pogadankę o Wielkiej Brytanii, różne inne. Ja cały czas mam w przygotowaniu, już przygotowane są dwa filmy, tylko powiem wam jedną rzecz i to powiem zupełnie szczerze i cicho w tajemnicy. Mam przygotowane dwa filmy, które są bombą. Bombą, to znaczy w sensie bombą taką, że, że właśnie zastanawiam się, czy je publikować. Bo są na bardzo kontrowersyjne tematy, obydwa. One są już gotowe, one są już wrzucone, one są już załadowane na YouTubie, one są nieopublikowane jeszcze. Gadałem z Atorem o tym, gadałem z Anką właśnie, gadałem z kilkoma innymi youtuberami, moimi znajomymi. I są tak podzielone opinie, że mam, że mam, bo ja sam mam wątpliwości, czy publikować tego typu tematy. Dajcie mi czas do jutra. Dajcie mi czas do jutra, muszę to po prostu przemyśleć. Pójdę dzisiaj na spacer, właśnie za chwilę się wybieram na spacer z Hiltonkiem wieczornym, toaletę załatwimy, więc będę mieć jakąś godzinę na to, żeby pomyśleć w plenerze o tym. Wiecie co, to, to nie jest to, że ja się boję. Chodzi o to, że tematy, które chcę, poruszyłem, są na tyle kontrowersyjne i na tyle, bym powiedział, nawet niebezpieczne z punktu widzenia poprawności politycznej Europy w tej chwili. Ja muszę myśleć o tym, z kim mieszkam. Mieszkam z mamą, mieszkam z psem, ja muszę o nich myśleć. Tam sam to ja bym...
Ale dajcie mi to przemyśleć. Dajcie mi to przemyśleć. Materiały są gotowe, są tylko klik, jeden klik i, i, i są wasze. Ale muszę to przemyśleć jeszcze raz. Naprawdę, zwłaszcza po konsultacjach z tymi moimi przyjaciółmi i znajomymi. Bo tak sam z siebie to ja bym nie miał żadnych wątpliwości, bo ja się prawie niczego w życiu nie boję. Samego siebie się boję czasami, natomiast tak to nie. Sorry za ziewanie, nie? Ale już późno jest. Dobra, kochani, jutro się zaczyna zajebisty tydzień, po prostu zajebisty. Już go czuję, już go czuję, czuję go w moczu i w, w kamieniach nerkowych. Będzie się działo, ale oczywiście jak zwykle przeżyjemy i będzie wszystko dobrze. Ja nie narzekam, tylko chodzi o to, że strasznie dużo pracy nas teraz czeka przez te rozliczenia podatkowe. Idę z piesem. Kocham was jak zwykle yy, i jak zawsze. Yy, hejterzy też was kocham. Poznałem ostatnio yy, taką... Co ja poznałem ostatnio? E, takiego gościa, który mi właśnie opowiadał o hejterach. Sam jest hejterem. Akurat mnie nie hejtuje, ale mi dużo opowiadał. Więc wiem o was więcej. Bądźcie gotowi. A tak poważnie, kochani, jeszcze raz życzę wam bardzo udanego poniedziałku i bardzo udanego w ogóle tygodnia. Jutro się rano rozstrzygnie, po południu właściwie, czy zaryzykuję i wrzucę, czy nie. Jestem more than likely, żeby to zrobić, bo ja jestem cheeky, ja jestem bardzo odważny, jestem bezczelny przede wszystkim. Ale zobaczymy, czy nie zwycięży czasem zdrowy rozsądek. Zobaczymy. Dobra, kochani, wszystkiego dobrego. Uwielbiam was i mam nadzieję, że mieliście równie udany weekend jak mój. No i życzę wszystkiego dobrego w nowym tygodniu. Widzimy się jutro. Tadam, tadam. Pa, pa.